Cóż to za kieszonka w majtkach? Czy to nowy portfel dla Matyldy, czy może ukryty schowek na czekoladę w trudnych dniach? No bo ja już sam nie wiem. Raz słyszę, że to jest higieniczne, a potem wjeżdża TikTok i mówi: włóż tam liść laurowy, to odstraszy złe moce i brzydkich chłopów. Serio? Co to jest do licha? Matylda, łowczyni demonów? Czy to nowa funkcja z Harry'ego Pottera? Broszka Patronum. I teraz najlepsze. To działa, bo jak włożysz tam liść laurowy, to facet naprawdę nie podejdzie. Bo nie wiesz, czy ona ma okres, czy gotuje bigos. I też tego nie wiem, czy zapraszam ją na randkę, czy na degustację. Skarbie, co tak pachnie? To ty? Nie, to karkówka z majtek. No i słuchaj dalej. Niektórzy wkładają tam mieszankę ziół i mówią, to leczy Matyldę. Leczy? To czemu nie wciśniesz tam jeszcze tabletki na tarczycę, plastry nikotynowe, no i jeszcze może krople żołądkowe? Zrób z tego aptekę całodobową. A jak przyjdzie ginekolog, to od razu masz gotowy bufet. Pani Kasiu, co tu mamy? Zioła, czosnek, trochę rumianku i suszone pomidory. To wersja włoska. No i nie wiem, że, ja czy to wiem, że kobiety są tajemnicze, ale jak zaczynacie wkładać liście do majtek, to ja się pytam, gdzie jest granica? Co dalej? Rodzynki na owulację? Ziele angielskie na libido? Laska wanilii do stringów? Laski, to nie jest Thermomix z wargami. Nie przyprawiajcie się jak żeberka z Biedronki, no bo za chwilę będzie przepis na Tindera. Wkładam liść laurowy, potem rozmaryn i czekam, aż się zrobi z tego mąż. Matylda to nie garnuszek. Jak coś piecze, to nie dlatego, że jest ostro przyprawione, tylko że trzeba iść do lekarza. A zioła zostawcie kucharzowi. Zasubskrybuj, bo bez tego to jak majtki bez kieszonki. Nie wiadomo po co i trochę dziwne.